Witajcie wszyscy bardzo serdecznie, bardzo jesteście mile widziani i dziękuję za Waszą obecność. Dzisiaj z serii Ciekawe karty Tarota i nie tylko. Mam taką przesyłkę z firmy Red Orchid, Orchard Publishing. Orchid. <laughs> Nie Orchard, Orchid. Dostałam tą kopertę, ponieważ zamówiłam sobie talię, która mówi o przeszłych wcieleniach. Zainspirowała mnie Kasia z Tarot Map, która prowadzi swój kanał w języku angielskim. Już tutaj więcej nic nie ma w tej kopercie. Ok, odkładamy na bok. Ponieważ zrobiła demonstrację z tymi kartami i pokazała, w jaki sposób można popracować z nimi. Fascynują mnie takie karty i ciekawe, w jaki sposób pokazują i mówią o poprzednich wcieleniach. Tutaj pokażę Wam jeszcze, co jest w tej przesyłce. Jest woreczek na karty, czerwoniutki, piękny, z takim tutaj emblematem. Do tego jest um, historia Tarota, Art History Tarot for Past Lives, czyli um, są tutaj informacje w tej książeczce o, ka- o kartach. Um, przyjechało to z Ameryki. Um, tutaj autorką tego jest, tego zestawu całego jest Melanny Eva Henson. Wydanie było w dwa tysiące osiemnastym. Na początku mamy tutaj wstęp i pisze tutaj ta autorka, że profesjonalnie zajmuje się tarotem od pięciu lat i ma swój taki profesjonalny biznes, który jest jakby wsparciem dla innych, pomaga czytając karty. I też jak gdyby rozwija swoje zrozumienie tych kart, czy w ogóle zrozumienie kart. Ona też jest medium, tak, medium, czyli przekazuje informacje z, z zaświatów, tak powiem. W każdym razie nie będę czytać tego bardzo dokładnie, pokażę Wam tylko, jak to wygląda. Kupiłam tą talię przede wszystkim z myślą o sobie, żeby e, sprawdzić, poćwiczyć, zobaczyć, e, w jaki sposób te karty działają i co mówią. E, Tutaj jest informacja, jak, je, jak czytać te karty przeszłych wcieleń. Jakie są tutaj teraz rozkłady. I tutaj mamy pierwszy rozkład core, czyli podstawa, tak, gdzie i kiedy. To, co wychodzi naprzeciw, albo to, co przeszkadza czy przeszkadzało. Poprzednie wpływy tego życia na to życie teraz, pozycja numer trzy. Pozycja czwarta, ty i twoje wewnętrzne jakości. Pozycja piąta, ty i jak inni cię widzą. Pozycja szósta, jak to życie manifestuje się teraz, czyli to poprzednie życie, ja to tak rozumiem. I tutaj są zasadnicze, znaczy zasady, czy zasadnicze, czy podstawy generalne, gdzie kłaść i jak kłaść te karty. No i później mamy opisy każdej karty. Oczywiście mamy tradycyjne tutaj objaśnienia, że ty, czyli karta zero to jest ty, czyli głupiec, nowy start, naiwność, optymizm, start, startuje się od początku. A miejsce, w którym to się zaczynało, to, była, to były Włochy i w renesansie. Tutaj jest jakiś system do tego, bo tutaj mamy tak, ty, potem jest mag, to jest Afryka, arcykapłanka to jest przed Chrystusem, matka, czyli cesarzowa, to jest wczesne lata dwudzieste w Ameryce, Pensylwania albo Francja. Potem jest father, czyli cesarz, ojciec i tak dalej. Nie będę każdej karty tu pokazywać, omawiać, ale są tu miejsca, są tu e, informacje, zdrada, przemoc, e, jakaś choroba, tutaj miejsca, czyli Japonia, e, podróżnik, jakaś kobieta, depresja, syn. Więc mamy tu więzienie, rewolucja, czy rozwiązanie, konflikt. Cały czas mamy miejsca albo jakości, albo mm, archetypy. Kochająca kobieta, jakiś bohater, więc mamy tutaj Twin, Twin Flames, córka, więc jest to bardzo ciekawe. Książka jest bardzo ciekawa i to jest nie tylko ta książka była w, tej, w tym całym zestawie, bo mamy też tutaj taką książkę Poprzednie życia, taki, taki workbook, czyli taki podręcznik, żeby popracować przez dwadzieścia jeden dni, żeby zrozumieć siebie. I właśnie mam zamiar zrobić tak, żeby zacząć takie czytanie dla siebie przez następnych dwadzieścia jeden dni. Są tu informacje, będzie to bardzo fajna sprawa, już się cieszę. Tutaj jest takie zdanie napisane, że przez tak długo, jak długo zaskakuje nas Godessa, czyli jakaś bogini, My będziemy kontynuować poszukiwania. Tak? Każdy z nas kontynuuje poszukiwania i poszukujemy informacji o sobie, o tym, co na nas wpływa, dlaczego, dokąd, skąd przyszliśmy, dokąd zmierzamy i tak dalej. Więc rytuały, jakieś miejsce, w którym trzeba sobie zrobić taką przestrzeń na to czytanie Matka i Ojciec z nieba. I tutaj mamy pierwsze jakieś ćwiczenie. To co, i pytania oczywiście. No, bardzo to wygląda interesująco. Nie będę zajmować Was dłużej. O, tutaj mamy, jakie są fobie, jakie są z, fobie, czy strach przed czym. I dalej to samo. Ja tu od tyłu oczywiście, tu relacje, rodzina i przyjaciele. I tu jest jakiś deconstruction, czyli rozwiązania, czy rozmontowanie, czy deconstruction. Construction to jest budowanie, a, rozbud- a jak gdyby um, pozbywanie się blokad. I tutaj mamy duchowe blokady, kolejny tu rozkład. I każdy dzień ma numer. I te duchowe blokady jest jeden, dwa, trzy, czyli mamy dzień siedem, osiem, dziewięć. Um, tutaj jakiś narratyw, czyli opowiadający rozkład. Później mamy duchowa esencja. Też tego mamy chyba ze trzy. W każdym razie najpierw jest język, wstęp i informacje przed rozpoczęciem, po rozpoczęciu i refleksję. No wygląda to dobrze, także z tym to później popracuję. Obejrzmy karty, których tutaj podejrzewam jest siedemdziesiąt osiem, jak w każdym tarocie. Tak, siedemdziesiąt osiem obrazów, które są bardzo mocne, emocjonalnie, emocjonalne sceny, które są osadzone w miejscach i w czasie, żeby prowadzić czy, czy tego, kto czyta, poprzez podróż do poprzednich wcieleń. Ale można też użyć tradycyjnego tarota, byle, znaczy takiej talii, nie byle jakiej, ale jakiejś talii, którą akurat macie. Nie trzeba tej talii, więc zobaczmy. Zrobiłam tutaj małą dziurkę i zobaczymy, czy to da się otworzyć. No da się. No i jest to takie pudełeczko zwykłe, jak to mówią, tuck box.
Bardzo przyjemnie, bo nie ma ramek. To jest rewers. Bardzo ładny rewers. Podoba mi się. Może to będzie przeszkadzać, więc robimy same karty, żeby je było dobrze widać. Jeśli chodzi o grubość, hmm, to myślę, że pokażę Wam e, po porównanie do zwykłej talii Rider Waite Smith, czyli tej. Zobaczmy. Myślę, że one są takie same. No i nie mylę się. Właściwie na grubość y, i wielkość też są identyczne. Więc takie te karty tarota, które są w tym samym rozmiarze jak większość. Tutaj jest Archanioł Gabriel. I to jest ty, czyli głupiec. Na dole mamy oznaczenie głupiec. Tutaj jest um, informacja o tym, kto namalował obraz i kiedy to było namalowane. Tutaj mamy Afrykę i to jest mag, autor nieznany. To jest przed Chrystusem um, i to jest arcykapłanka. Tutaj mamy cesarzową, czyli matka, i mamy matkę z dzieckiem z różowym szalem. Taki obraz. Tutaj jest cesarz. Też interesujące są to obrazy malowane w różnych okresach czasu. Ten jest akurat z tysiąc sześćset trzydziestego ósmego, taki mocny. Ten cesarz wygląda już na słabego. E, tutaj jest religia, ale też to jest arcykapłan. To jest Kaplica Sykstyńska. tysiąc pięćset osiem obraz. Kochankowie. Nazywana, nazwana Kochankowie, Kochankowie, więc akurat Mars i Wenus, alegoria. Tutaj Ameryka. I to jest Rydwan. To jest matka, czyli panna opiekująca się nawigata-, nawigatorami. <laughs> Podejrzewam, że żeglarzami. Tutaj mamy z kolei moc. Śmierć Samsona. Przejmujące bardzo. Tutaj jest Azja i to jest hermit, czyli pustelnik, eremita. Troszeczkę słabo widać te napisy, to prawda. Autor nieznany, namalowane to było w tysiąc siedemset pięćdziesiątym.
Tutaj mamy koło fortuny. To jest Roll of Fate, czyli koło wiary. Czyli to, ten mm, rulon. To ma być nie, nie koło wiary, tylko to będzie e, zwój wiary. Z tysiąc osiemset osiemdziesiątego drugiego roku obraz. To sprawiedliwość, który obraz nazywa się Sprawiedliwość. Mamy wagę, mamy wszystkie elementy. Tutaj jest śmierć Joanny d'Arc, czyli wisielec. I co ciekawe, wisielec nie jest w odwrotnej pozycji. Tutaj mamy anioł śmierci, czyli skorpiona, tak? Kartę skorpiona, śmierć. Karmic lesson, czyli umiarkowanie, lekcja karmiczna. Obraz się nazywa The, Tem- The Temperance Lecture. Przynajmniej tak widzę przez moje okulary. <laughs> Tutaj jest niewolnictwo i to jest diabeł. No, poniekąd jest to świetne przedstawienie diabła, bo to jest niewolnictwo. Tutaj mamy plag, czyli e, wieżę, inaczej mówiąc e, plagi, wszystkie plagi egipskie można powiedzieć. To jest e, z, e, świętego Sebastiana, e, jakaś plaga tutaj dotknęła. Nie jego, tylko całe miasto on pewnie zesłał. Tak dalece tutaj nie jestem zorientowana. W każdym razie jest to wieża. Tutaj mamy Europę i to jest um, gwiazda. Europa jako królowa. Ciekawe. Tutaj jest księżyc. E, sztuka Majów. To jest Australia i wygląda, że to jest słońce. Ciepły kraj. To jest y, ogłoszenie niepodległości chyba, czy nie, nie, niepodległości, czy w ogóle ogłoszenie South Australia, czyli południowej Australii, że istnieje. <laughs> Tutaj mamy Middle East, czyli to jest Środkowy Wschód i to jest zmartwychwstanie. Coś na kształt Egiptu, Sfinks. Migration, czyli um, prze, przepłynięcie, prze, odpłynięcie. Um, na, tutaj na kotwicy stoi statek Santa, Mar- Santa Maria, czyli Święta Maria, i to jest świat amerykański, coś mi się wydaje. Zresztą ta talia pochodzi z Ameryki, co tu dużo mówić. Zobaczmy teraz, co tu mamy. Więc tutaj mamy Turcję i to jest as As. Owce, czyli hmm, zaraz zobaczymy. Rozpracuję to. Um, tutaj mamy as buław teraz, a to będzie as kielichów. Tutaj as buław. Przepraszam. Gdzie tutaj mamy? Tak, każ-, każdy z asów. Tutaj będzie as mieczy, czyli tutaj z łuku strzela kobieta. Każdy z asów to jest kraj i każdy z nich pokazuje nam inny kraj. Mamy Japonię i to jest as mieczy. Kobieta z łuku japońska strzela. Koreę mamy, to jest as buław. Dalej mamy asa kielichów, Turcja i mamy Hiszpania, czyli as monet. No bardzo ciekawe to jest. Zaczniemy od asa buław, potem zrobimy, znaczy od buław w ogóle, potem miecze, potem kielichy i na końcu zrobimy um, monety. Korea. Tutaj Chiny dwójka. I takie wahadło. Tutaj trójka. To jest wysokie Middle Ages, czyli wiek, wieki pomiędzy. Tutaj jakiś jest wędrowiec krzyżowy. tysiąc do tysiąc dwieście pięćdziesiąt Anno Domini. Tutaj późne lata środkowe, czyli średniowiecze, myślę. Tak, tysiąc dwieście pięćdziesiąt do tysiąc czterysta. Tutaj mamy konflikt pięć buław. Konflikt, jak widać, walczyli i, i no, tak wyszło, że pokonali jedni drugich. Tutaj mamy szóstkę i to jest szesnasty wiek. Jak widać, te buławy określają wiek, czas. Tutaj mamy siedem buław. Dawid dziękuje Bogu po śmierci Goliata. Tutaj mamy osiemnasty wiek, ósemkę buław. Wolność od śmierci. Bardzo ciekawa to jest talia. Tutaj mamy Margar- Margarita w więzieniu. I tutaj jest miejsce, więzienie, dziewięć buław. Tutaj jest dziesiątka buław.
Takie smutne wieści to są. Nie wiem, czy chodzi o to dzieciątko, czy o co. W każdym razie może mąż zginął, bo tu jest depresja, a ta kobieta się tutaj martwi. Dzieci może są jeszcze żywe, ale może męża już nie ma. No nic. Trudna karta dosyć. Tutaj paź buław, gwiżdżący chłopiec i to jest syn. Tutaj mamy podróżnika, czyli rycerza buław i on odpoczywa sobie tutaj. Bardzo ciemne karty. Tutaj taka wi- widoczna kobieta. To jest królowa buław. Krystyna, królowa Szwedów. tysiąc sześćset czterdzieści cztery. Rządziła do pięćdziesiąt cztery. To mi się właśnie, to jest Henryk ósmy, król Anglii. Jest Floundering Man. <laughs> No dobrze, to to były buławy. Teraz mamy tutaj miecze i mamy Japonię. Dalej mamy jakaś choroba genetyczna, dwójka mieczy. Tutaj mamy złamane serce, trójka mieczy. Jakaś właśnie długoterminowa choroba, czwórka mieczy. Przemoc, piątka mieczy. E, Tutaj jest gwałcenie sab- Sabinek. Przemoc. Um, tutaj mamy kartę tonięcie. Szóstka. Siódemka, zdrada. No tutaj chyba to jest właśnie um, zdrada Judasza. Tak przynajmniej mi się kojarzy. Opresja. Czyli tutaj są niewolnicy złapani przez Rzymian. E, tutaj mamy sny. To jest dziewięć mieczy i jak widzicie, to jest trudny sen z takimi tutaj potworami w tle. No i dziesiątka. Morderstwo. E, tutaj jest niebieski chłopiec, czyli brat, i to jest paź mieczy. Tutaj jest żołnierz, rycerz, młody oficer. Tutaj mamy racjonalną kobietę, królowa Elżbieta pierwsza, królowa mieczy. Tutaj racjonalny mężczyzna, czyli Karol czternasty Johann, King of Sweden, Sweden, czyli szwedzki król i norweski.
No i zaczynamy teraz kielichy. Zobaczymy, jak te kielichy tu się mają. To jest As i tutaj jest Turcja. Tutaj jest ślub, um, czyli spouse, małżonek czy małżonka, błogosławieni przez księdza. Tutaj jest y, przyjaźń. Trzy muzy. Mazarowska, Le-, Lekczyńs-, Lekczyska i Wędowa. Trzy kielichy, teraz cztery apatia, cztery kielichy apatia. Pięć kielichów to takie, to strata, tak jak zwykle. Tylko nie ma kielichów, nie widać ich przynajmniej tutaj. E, karmiczne połączenia, szóstka, zabawa z małym dzieckiem. Tutaj mamy siódemkę buł-, e, kielichów i to jest trucizna, Artemizja. Ósemka kielichów, porzucenie. E, dziewiątka to jest Kongo, afrykański wojownik z mieczem. Tu ma miecz piękny z takim tutaj, jak to widać, z jakimś włosem, takim wygląda jak koński ogon. E, tutaj mamy Twin Flames, czyli mm, bratnie dusze, kochankowie na wiosnę. Tutaj jest córka, czyli jest paź kielichów. Dalej mamy rycerza, czyli hero, a taki jest bohater. Kochająca kobieta, królowa kielichów, portret pielęgniarki, Czerwonego Krzyża. Bardzo ładne. Tutaj jest Benevolent Man, czyli taki spolegliwy król kielichów, delikatny, <laughs> romantyczny. No i teraz mamy tą Hiszpanię i mamy asa monet, czyli mamy taniec, taniec cyganów. Dalej mamy The Taj Mahal, czyli dwa, dwie monety w Indiach to jest Taj Mahal. Dalej jest Stary Wiek, czyli stara kobieta się modli, to jest trójka monet. Alegoria, greed, czyli właśnie takie bycie Scrooge'em, <laughs> takim chytrusem.
Tutaj mamy śmierć przez um, niejedzenie, czyli głodówka i śmierć przez głodowanie, starvation i tortura to jest też. E, tutaj jest dawanie, dzielenie się, czyli szóstka monet, e, dzielenie się tym, co mamy. Biedni dają tym mniej, e, bogaci dają biednym. <laughs> Tutaj mamy siedemnasty wiek, określenie czasu przez siódemkę monet. Dalej mamy Grecję i to jest ósemka monet. dziewiętnasty wiek to jest dziewiątka monet. I tutaj pan pisze i a to jest taki niezadowolony malarz tutaj. A tutaj Meksyk, dziesiątka monet. To jest paź, siostra, paź monet. Jak widzicie, są tutaj różne twarze, ciemne, jasne, królowie i tak dalej. Afrykański mężczyzna, czyli prawdziwy przyjaciel, tak pisze przynajmniej u góry. To był rycerz, teraz jest królowa. I to ona mi wygląda na e, z Ameryki, jak gdyby, jakąś taką e, nieznane nazwisko. Z tysiąc dziewięćset trzydziestego roku jest ten obraz. In, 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 Ingenuous Woman. Hmm. A tutaj jest Buffalo, tak, to na pewno amerykańska tam była kobieta, bo tutaj mamy Ingenuous Man. Buffalo uh, Ball Back Fat, król monet. No jest to jakiś pewnie przywódca, wódz indiański. No i tak to wygląda, ta talia. No, myślę, że mogę sprawdzić, jak się tasuje i wyciągnąć jakąś kartę. Zobaczymy, co też powie um, ta talia. Jak ona tutaj chce współpracować. Zobaczymy. Tasuje się dobrze. Jeśli ktoś tasuje mm, tak w ten sposób, to też pewnie nie najgorzej. Nie jest za miękka, nie jest za twarda. Myślę, że mogę się pokusić i zrobić te brzegi na czarno. To całkowicie będzie ciemna. No zobaczmy. No, to jest talia dla mnie. Myślę, że popracuję z nią, bo nie jest to talia do, do czytań na, na YouTube. Także pozdrawiam wszystkich. Do usłyszenia i do zobaczenia w następnych odcinkach.